Who dares wins? To zawołanie jednej z najstarszych formacji brytyjskich komandosów. Śmiały wygra. Łukasz Ewangelista adresuje swoją Ewangelię do Greków, którym bardzo trudno było przyjąć prawdę o zmartwychwstaniu Chrystusa w ciele. Dlatego, że w głównych nurtach filozofii greckiej ciało było uważane za więzienie duszy, za coś, co człowieka ogranicza, po co ma więc znowu wracać do życia? Chrześcijaństwo zwykle przyjmowało to, co mu sprzyjało w kulturze i filozofii starożytnej. Jednak miało także odwagę pójść pod prąd ówczesnym myślicielom. Święty Łukasz Ewangelista bardzo mocno akcentuje cielesność zmartwychwstałego Chrystusa. Jezus, kiedy przychodzi do uczniów, mówi: Popatrzcie na moje rany. Mówi, dotknijcie mnie. Prosi o posiłek. Je z uczniami rybę. Chrześcijaństwo starożytne nie zrezygnowało z pełnej prawdy o zmartwychwstaniu Chrystusa w ciele. Pozostało wierne faktowi zmartwychwstania Chrystusa w ciele. I zwyciężyło. Nam, chrześcijanom początku XXI wieku, nieraz właśnie tego brakuje. Pewnej jasności, wyrazistości przesłania, pewności siebie, tak, takiej postawy, którą Święty Paweł wyraził w liście do Tymoteusza, w pierwszym liście do Tymoteusza. Wiem, komu uwierzyłem. Who dares wins.